Bharadvajasana, nazwa pozycji wywodzi się od jednego z indyjskich mędrców. Teraz zginamy nogi i układamy nogę prawą po zewnętrznej stronie lewej nogi. Stopa leży bokiem. Następnie lewą nogę układamy tak, by podbicie stopy lewej przecięło łuk stopy prawej. Usiadamy, siadamy na krawędzi koca. Chwytamy się prawą ręką za lewe ramię. Chwytamy się lewą dłonią za prawe udo. Ustawiam biodra w równej płaszczyźnie, z wdechem otwieram klatkę piersiową i prostując lewą rękę skręcam tułów w prawo. Następnie wracam do Dandasany i przenoszę nogi na stronę prawą, czyli lewa, prawa idzie do góry. Uda są równoległe względem zewnętrznych krawędzi maty. Lewą ręką chwytam za prawe ramię, chwytam za lewe udo, utrzymując biodra w prostej linii. Z wdechem otwieram klatkę piersiową i z wydechem skręcam tułów. Na końcu skręcam głowę. Po kilku oddechach wracam do centrum.